Moi drodzy, w tych oto pięknych okolicznościach przyrody, tu nad tym pięknym jeziorem, właściwie nad jego zatoką, bo jezioro jest dużo, dużo większe, tu w tych pięknych okolicznościach przyrody, w maju 2024 roku zrealizowałem 300. odcinek serialu Na ryby z Markiem. 300. odcinek serialu Na ryby z Markiem. Nie trzeci, nie 30, 300. 300. odcinek serialu Na ryby z Markiem. Dzisiaj łowiłem malutkie rybki na federki przy dużym przeszkadzajku, którym był wiatr, ale było ciepło, było fajnie. Tak się zastanawiam. <clears throat> Tak się zastanawiam, bo 300 odcinków to jest w pewnym sensie duży, czy ja mam branie? Duży sukces i dowód na konsekwencje, na pewną taką upartość z mojej strony. Ale 300 odcinków to jest naprawdę dużo. To jest naprawdę dużo. Niektóre seriale telewizyjne nie dochodzą do takiej liczby odcinków. No niektóre mają dużo więcej. Ale ten zrealizowałem sam przy współudziale czasami kilku towarzyszy moich wypraw. Patrzę tak cały czas, bo mam zarzuconą wędkę. Tak, moi drodzy, 300 odcinków serialu Na ryby z Markiem. To naprawdę dużo. To naprawdę dużo. Ja sam się teraz zastanawiam i łapię się za głowę. Chłopie, kiedyś ty to zrobił. To nie było 300 wyjazdów. To nie było 300 wyjazdów, bo nie z każdego wyjazdu udało się zmontować film. Niektóre wyjazdy były tak paskudne, to znaczy paskudne, tak nieciekawe, że po prostu materiał poszedł do kosza. Tak więc tych odcinków mogłoby być znacznie, znacznie więcej. Trochę mi się tak prawie że łezka kręci wokół. 300 odcinków. 300 odcinków serialu Na ryby z Markiem. To jest swego <laughs> rodzaju wyczyn, prawda? No zobaczymy, co będzie dalej. Czy będzie 301? Może będzie, a może nie.
To pytanie pozostawiam bez odpowiedzi. To pytanie pozostawiam bez odpowiedzi. Sam jestem tym faktem bardzo wzruszony, że aż tyle odcinków serialu Na ryby z Markiem zrealizowałem. Widzowie te odcinki oglądali, bo każdy z nich ma minimum te 1500 wyświetleń. To jest takie minimum, bo są odcinki, które mają dużo, dużo więcej, po kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń. Niemniej sam serial to już jak to razem wszystko sumujemy, to tam nie wiem, nie chcę przesadzać, ale to koło miliona wyświetleń będzie? Może będzie. Musiałbym to policzyć, nie wiem. Siedzę tutaj, mi ptaszki i żabki przeszkadzają się skupić. Tak się zastanawiam, co powiedzieć w tym momencie, kiedy zrealizowałem właśnie 300. odcinek swojego serialu. I żadne słowa nie przychodzą mi do głowy. Poza tym jednym stwierdzeniem faktu, że zrealizowałem 300 odcinków serialu Na ryby z Markiem. Każdemu, kto podejmuje się jakiegoś dzieła, jakiegoś zadania, życzę, aby był tak konsekwentny w swojej pracy jak ja. Żeby też mógł się pochwalić, zrealizowałem 300 czegoś tam. Bo serial Na ryby z Markiem to nie jest tylko taki krótka, jak teraz mówią, short, czy tam TikTok, na TikToku 2-3 minuty. To są filmy od pół godziny do ponad godziny. Montowane z różnych ujęć. To naprawdę wymagało ogromnej pracy. <laughs> Naprawdę wymagało ogromnej pracy, uwierzcie mi. No cóż, zobaczymy. Zobaczymy, co będzie dalej. Powiem tak, możliwe jest wszystko. Możliwe jest jeszcze wszystko. Albo już możliwe jest wszystko. Zostawiam Was z tą ciszą.